Witam Was na kolejnym odcinku z Grand Theft Auto 5 Enhanced. Jedziemy właśnie na misję z Michaelem, świeżo pomalowanym na czerwono samochodem tuningowym. <laughs> No, tuning to po prostu kolor czerwony, nic nadzwyczajnego. Mógłbym też zabrać sobie tamtą furkę. A, zobaczymy, czy tym samochodem będę mógł uczestniczyć w tym zadaniu, co nas tutaj czeka. Zaparkujemy sobie. O, idealnie. Cyk, dobra. No i zobaczmy, co tam z Michaelem będziemy mieli do roboty. Oczywiście gramy na wersji tej ulepszonej, więc będziemy dużo zwracać uwagę na te ładniejsze elementy, które mamy w grze. Oświetlenie pomieszczeń, to jak się rozchodzi światło i tak dalej.
Oh, hey, there you are.
What's cracking?
So, we all good?
Hell yeah, we all good. We did it.
Yeah, you fucking A right we did. So, here's the shot. Lester's offloading the gems. He knows a guy. Get us 50 cents on the dollar. <coughs> Hell, we might actually have a little spending money left after we pay off that psychotic Mexican motherfucker. Whew, cheers.
So that's that, right?
I hope so.
The whole job. Everything about it. Anyone who knows your file, what is wrong with you?
Davey! Long time no see.
And what about Trevor?
<laughs> O Boże.
Says something like, you forget thousands of things every day. You make sure this is one of them.
O nie.
Back to you in the studio.
A ten wie, że tylko Michael tak mówił, nie?
Now, sugar. Trevor, baby, you wanna smoke up now?
Don't do it, Johnny. Don't do it.
Trevor! You been with my girl again? I'm speaking with you, asshole!
Don't do it, Johnny. I told him, Trevor. I told him.
We all get high! We all get high! But that don't make it right!
Johnny, leave it!
The crystal has got us, babe, but the don't...
Proszę bardzo, mamy z Grand Theft Auto 4 postacie.
Johnny, leave it.
I ain't leaving nothing. Trevor! I'm talking to you, motherfucker!
Are you? What are you saying?
Fucking my girl, man, it's wrong.
Well, I gotta fuck someone. You want me to fuck you instead? Is that the problem here? Take off your pants, cowboy, all right? Let's fuck.
You think this is funny?
Get them off!
I told him to leave it, Trevor. I told him. Leave it. Leave it.
Shut up, Ron. I'm about to fuck me a meth head, ain't I, cowboy? Get my boy sucked from his toothless gums, huh?
Fuck you, Trevor.
Oh.
I still love her.
All right, cowboy. Hey, I know. Hey, come on.
I don't mean nothing by it, man.
I know.
I messed up.
I know, cowboy. It's okay, man. Give me a hug, yeah.
O Boże.
Shit! Cunt! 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 Who the fuck are you speaking to? Who? Who? I'm talking to you, huh? You fuck! Huh?
Johnny!
Next time, don't get in my fucking face! I just saw a fucking ghost and I gotta hear your crap! Get up! Get up! Fuck you then!
Wait.
On chyba był w online, nie? Ten Johnny. Czy to był jego koniec już teraz?
Now!
O kurde. Ja myślałem, że do Trevora się przenosimy tak gdzieś w połowie gry. A tu już Trevor. Tak w ogóle to. Jest mega, mega fajny klimat. Chciałbym przejść jeszcze raz napad na Cayo Perico z taką grafiką, bo tam myślę, że będzie bardzo, bardzo ładnie. Nie, chodzi mi o te cienie pod samochodem, to jak to tutaj wszystko pracuje. Nawet, kurde, w samochodzie Trevora odbicia w takim brudasie? Ja pierdzielę. No dobra. Uwierzmy, że tak jest.
Wait! This ghost I saw. His name is Michael Townley. Sounds like he's living in Los Santos. Find him.
Boże, zawsze takie creepy te misje z Trevorem są. Masakra, te cutscenki, nie? Sam ten początek akcji z Trevorem, masakra.
Whoa, whoa, whoa,
Okej.
Hey, you seen Ashley? Johnny's looking for her.
Well, you know, as a matter of fact, I just did, just 10 minutes ago. Yeah, I saw her on the end of this penis here.
whoa. Johnny ain't gonna be cool if you messing with her again.
Oh, really? Well, you don't think so, huh? Well, why don't we just ask him then, huh? Hey, cowboy, you mind that I fucked your old lady? Sorry. What was that? Well, no, you don't mind? Oh, because you're a dead man, and the only sentient part you left is this little bit of brain and the gristle on the end of my boot? Well, thank you very much, cowboy.
Bullshit!
Oh, I like it, denial. That is first part of the grieving process, brothers. Now let's all hold hands, huh? Well, looks like you got something you want to say, huh? <laughs> Something you need to say?
This better be bullshit!
Oh, where are you guys going, huh? Let's go, ladies!
What the hell?
If that van takes us back to the camp, this area ain't gonna have a biker problem.
Trevor, nie znasz swojej okolicy, nie wiesz, gdzie oni mają swój obóz.
Come on, come on!
Gotta pass, but the guys on bikes can go.
Ale wyobraźcie sobie, że dopiero co odpaliliście Grand Theft Auto w 2013 roku, załóżmy, i jedziecie sobie za Lostami.
They didn't make you
Jaki ten świat jest ogromny. Gdzie? Dopiero co graliście w GTA 4, nie?
keep things in the back.
Tam ten świat był znacznie mniejszy. Gdzie my mamy jechać? Jakieś bezdroża, jakieś ty kaniony, wysokie góry. Gdzie się nie obejrzymy, tam możemy sobie pojechać? Serio?
Slow down.
Nie? To dawało do myślenia, prawda?
Not all the bikers disco, boss. I mean,
To jakaś woda tam po drugiej stronie, a może to jest inne miasto, a może my tam byliśmy, a może nie? Kurde, co jest, nie?
Will soon be upon them.
Teraz to już wszystko na pamięć znasz, wszystkie te góry tysiące razy objechałeś jakimś offroadowym autkiem. Nie licząc tego, ile razy opresorem czy jakimś innym samolotem latałeś nad tym, prawda?
Gotta make sure.
once you know, you can drop me and Wade at the trailer. Maybe bring...
No! Rozwalił się typo, nice.
We're on all of us. I'll make my own Lost MC colors out of this prick's leather.
A gra mnie automatycznie spowalnia? Tutaj cisnę cały czas gaz do końca.
Jack! Where we going? Come on! Hold the perimeter, fuckwits. Daddy's going to work.
Mhm. Mamy jakąś broń? Nawet chyba całkiem niezłą. Na pewno lepsze to niż Michael, nie? Postrzelamy trochę z klamki, bo będzie precyzyjniej. Myszka i klawiatura, let's go.
Yeah.
Step right up! Step right up!
I know.
Zadać większe obrażenie przeciwnikom w dużym stopniu grać. Okej. Czekaj, czekaj. Ale czym się klika to na myszce i klawiaturze? Bo nie wiadomo, nie wiadomo.
Roll.
Boss, get to safety! Don't worry! Plenty of me to go around.
Fall back, brother! Fall back!
Cover!
You turd!
On our bikes, are we? Step right up! Step right up!
Kurde, to jest dość imponujące, bo większość czasu w GTA spędziłem na konsoli. Móc sobie tak postrzelać do typków w ogóle idealnie celnie, za prawie każdym razem. Niesamowite jak dla mnie.
No!
O nie, mam trochę przerąbane. Wypadałoby dowiedzieć się, gdzie jest ten super przycisk, którym włącza się super umiejętność.
Step right up! Step right up! You ain't got anything flammable like a meth lab in that trailer, do you? Pull the throttle, you pussy! Come on!
Kurde! Jak prosto.
I'm wiping out my whole customer base. Oh. You ain't gonna be on that hog much longer. If that trailer's got some combustible shit in it, I'd steer clear, okay? Hey, come on! We're just getting started.
Dobra, musimy wrócić do pick-upa. Tutaj możemy jeszcze kogoś zgnoić, ale nie musimy.
I'm out of here.
O, jest apteczka. Nie zauważyłem jej wcześniej. To prosto.
Thanks for all your help there, fellas. Now get back in the truck!
A, okej. Czy oni mi coś w ogóle pomagali, czy po prostu...
Wade? What are you still doing here?
You said...
I said go find a fucking ghost in Los Santos, all right? You looking for motivation?
We gotta get back!
And get me some sticky bombs!
<laughs> No tak, bomby przylepne to jest dobra rzecz.
We're dropping in on Ortega.
He has Tecas?
Ortegi.
That makes me nervous.
Ah, don't be nervous, nervous, Ron.
This Chinese contact's gonna buy crystal fast as we can cook it.
<laughs>
There he is. Let's wake him up.
What? With the truck? No, come on.
Trevor.
Ortega runs the whole county.
He don't anymore.
Okej. <laughs>
Ah! Fuck! You wanna die?
What the fuck, Trevor?
This is the fuck, my soggy friend. You are out of business. The Lost MC are out of business. The guns and crank in this area go through Trevor Phillips Enterprise or they ain't going.
Saying something don't make it true. No!
Okej.
This is happening.
They're gonna greenlight you after this.
He's looking at me.
The shot callers ain't gonna be happy.
<laughs> Kurde, nie to chciałem przeładować broń.
Looking at me.
I always let you operate. I didn't have to.
You sure you want to do this?
The Aztecas is an international enterprise.
Think about it.
I'll go away, man, but my people...
Oh, that feels better!
You sure mean business, T.
Ech, nie udało się go zastraszyć niestety. Robiłem co mogłem, no ale jest jak jest. W ogóle wydaje mi się, że jest delikatnie inny setting, jeśli chodzi o wygląd gry, jak gramy Trevorem, że jest tak bardziej żółto, nie?
I don't know I'm crazy on speed most of the time, but I'm productivity personified.
Może mi się wydaje, może ze względu na to, że Trevor właśnie to jest kolor taki pomarańczowy bardziej można by powiedzieć, jeśli chodzi o interfejs. Franklin zielony, a Michael ma niebieski, więc może coś w tym jest, ale też przenieśliśmy się na pustynię.
As soon as I find that specter on the TV, Mike,
I tutaj też jest generalnie trochę inaczej, nie? Więcej światła, więcej takich suchych terenów, więc mniej tak naprawdę miejsc, które będziemy mogli podziwiać w stosunku do miasta.
on fast.
No bo nie będzie tutaj takich pięknych refleksów, nie będzie tutaj za dużo cieni tak naprawdę, w których też oświetlenie się znacznie zmienia.
That makes
Więc tutaj, jeśli gramy sobie Trevorem, to ta gra może wyglądać bardzo podobnie do pierwowzoru.
shit. He was
Może poza oświetleniem gdzieś tam, jak widzimy na niebie, nie? Że trochę to niebo wygląda może inaczej, tam gdzie mamy ten zachód słońca i tak dalej, nie?
What if someone wants you to think he's alive?
thought he was dead.
A poza tym to prawie to samo co podstawka.
Now, Michael Town, he's in Los Santos and he's got some explaining to do.
They could be trying to draw you out into the open.
That's a conspiracy theory too far, even for you, Ron.
Sprawdzimy sobie za chwilę jeszcze te budynki tutaj, bo tam może być dosyć ciekawie.
Well, anyway, it seems like a shame TP Industries is finding its...
Tylko właśnie, zachodzi już słońce, a muszę dokończyć tą misję.
Business on its path before I depart.
The company needs you, boss.
Nie wiem, czy tutaj mamy jakiś limit czasowy.
You'll do fine.
I don't know what this Michael Townley's got that you can't find in the...
Okej.
Get out of the car, Ron. I need time to think. Run!
<laughs> Dobra. Czyli odblokowaliśmy sobie Trevora, możemy się między postaciami teraz swobodnie przełączać. Tutaj jest jego furka. Możemy parkować też samochód w garażu, bo on ma swój garaż. Ma też jakieś ciuchy i rozwalony telewizor. Okej.
Aha, przez chwilę myślałem, że to deska do prasowania. To jest aktualnie kuchnia. <laughs> O Boże. Tak, mogę znaleźć dużo ciekawych zdjęć. Co Rockstar miał na myśli? Więc strzały w głowę 11 na 12. Proszę bardzo, tutaj było jakieś takie wyzwanie. Nikt nie przeżył. No jeden tam przeżył, czyli mieliśmy wyzwanie, żeby nikt nie przeżył, prawda? Ciekawe. No dobrze, to jest w ogóle przyczepa, okej. Dobra, spadaj Ron, nie mam czasu teraz. Więc możemy rozmawiać z przechodniami. W ogóle zobaczcie, tutaj jest jakiś taki neon zielony, nie? I on też oświetla wszystko tutaj dookoła. Natomiast chciałbym się przejechać do tamtych budynków, o których wam mówiłem, jak koło nich przejeżdżaliśmy, więc chodźmy tam teraz. Jeszcze tylko się rozejrzę tutaj. I nic ciekawego nie ma. Okej, ten neon wygląda fajnie. <laughs> Boże, Trevor. Więc tak, mamy swój garaż. To jakaś taka szopa, nie? Zdarzenie emocjonujących wyścigów w kraju własnym autem, przejść możliwości terenie. Okej, czyli mamy jakieś zawody dostępne, terenowe już teraz dla Trevora. Ale póki jeszcze jest słońce... O, fajnie to teraz wygląda, nie? Tam krajobraz z przodu. Zachodzące za górą słońce. I wszystko, co otacza to słońce. To pięknie, bardzo ładnie. No dobra. Więc tutaj mamy te budynki. Ja jestem ciekawy, jak w środku tych pomieszczeń, w tym budynku, będzie wyglądało oświetlenie. Bardzo mnie to interesuje, więc chodźmy zobaczyć. Może przełączę się na tą kamerę, będzie mi wygodniej chodzić. Jak mamy tą kamerę z trzeciej osoby, to czasami ciężko je... O kurde, to dobrze wygląda. To miejsce teraz przypomina mi trochę cyberpunka. Wow. O właśnie, o to mi chodziło. Tutaj zawsze w tych pomieszczeniach było tak ciemno. Nie? A teraz tak, światło odbija się stąd, idzie sobie tutaj gdzieś i tu nam rozświetla ten środek, nie? Teraz mamy idealnie zachód słońca, więc tak, możemy sobie stanąć też tutaj i też naszą postacią zasłaniamy słońce tu w środku, prawda? Mega to wygląda, ok. Tu już chyba więcej nie będzie pomieszczenia, nie, tu jeszcze jakieś jest. Tu jeszcze możemy sobie zobaczyć. No, mi się bardzo podoba. Już teraz za mało będzie światła, żeby to wszystko pokazać, ale też widać takie, o, tu na przykład, nie? Zobaczcie sobie, jak się od tego muru odbija fajnie światło. Że to jest, że widać, jakby ten mur delikatnie błyszczał, prawda? Oczywiście dalej tekstury są raczej kiepskiej jakości. Widać, że te załamania gdzieś tutaj w tym murku, pęknięcia różne takie, one mogłyby wyglądać lepiej, nie? Mogłyby być wyostrzone przy pomocy jakiegoś AI czy coś takiego. Na pewno byśmy to docenili, na pewno byśmy to zauważyli. Natomiast wszystkie te takie... O, fuck. To wygląda dobrze.
Wszystkie te takie refleksy, praca światła, absolutnie doskonałe. Bardzo mi się podoba. No dobrze, co możemy jeszcze zrobić Trevorem? Możemy zrobić misję. Zastanawiam się, czy właśnie nie wziąć udziału w tych wyścigach terenowych. Nie mamy co prawda dobrego samochodu. A, tutaj mamy szkołę lotniczą? Nie, próba czasowa samolotem. Więc Trevor będzie naszym latającym, że tak powiem, gościem. Ale mam ochotę na ten wyścig samochodowy, bo nie pamiętam, jak wyścigi wyglądały, więc chcę to zobaczyć. Myślę, że mamy dość szybką furę, żeby wziąć w nim udział. Ewentualnie można pożyczyć też jakiś samochód w razie czego, tylko... Właśnie, moglibyśmy stuningować samochód Trevora. Ej, patrz. O, fajna furka. Jakbyśmy mogli przenieść nasze samochody z online tutaj do singla, to by było coś, nie? Tam takie wypasione auta są, że to jest szok. Ej, super to wygląda. Bardzo ładnie. Ten krajobraz za chmurami, te kolory, wszystko cudnie, naprawdę. A z tej strony już widzimy gwiazdy i księżyc. Mega, mega fajny taki gradient na tym niebie. Wszystko ładnie się zmiksuje. Kurde, idealnie, żeby zrobić sobie jakąś fotę, nie? O, nie działa? O, okej. A to dziwne. Chciałem się tu stuningować. Ciekawe. No dobra, tutaj mamy jakiś znacznik. Niebieski. Co to jest? <gasps> Co to jest? Ej, co do cholery? Co, to jakaś misja będzie z tym związana? Ło! Co jest? Dobra, to jest dosyć specyficzny samochód. Ty, gonią mnie ciężarówki. To jest dosyć specyficzny samochód, bo... Wow, okej. Dlatego, że nie możemy strzelać do tyłu chyba. Przynajmniej nie mogliśmy strzelać w online. Tak, możemy strzelać tylko do przodu, ale zwróciłem uwagę na oświetlenie. Zobaczcie, jak górne lampy oświetlają nam maskę samochodu, prawda? Mega fajnie. No dobra, to zapędźmy naszych przeciwników w kozi róg, a samochód sprowadźmy sobie do naszego garażu, tak myślę.
Lucky miss.
O, idealnie. Tu powinniśmy ich ładnie poogarniać, co? Myszka, klawiatura, let's go.
Ah, that's fucking great. They're gone. Shit, Dick!
A, nie gonią mnie tutaj? A jednak gonią, kurde, z tej strony zajechali, okej.
I'm reloading!
Get out of there! Don't let him get you!
I told you not to fuck with me!
Mają jakąś fajną brońkę albo coś? Trevor ma 100 tysięcy na koncie, więc nie jest wcale taki biedny. Tak, no i mamy też ulepszone wybuchy, eksplozje i dym z samochodów. To jest zapożyczone z wersji na PlayStation. Nie jest to nic nowego, tylko że jest to nowe na PC-cie. Wygląda bardzo fajnie, tak czy inaczej. No i zyskaliśmy sobie Dukes O'Dead, tak się nazywa, czy All Dead. Tak czy inaczej jest to samochód, który kojarzy mi się z filmem Death Proof. Nie wiem, czy oglądaliście. Tam gościu miał właśnie takiego Charger. Ja nie wiem, czy to był Charger. To był jakiś samochód też taki muscle car w starszym stylu. I on tam przewoził babkę. No i, że tak powiem, ją trochę poturbował. Ale nie chcę wam spoilerować filmu, więc jak macie 18 lat, to polecam sobie obejrzeć. Bardzo fajny. Oczywiście kręcił go Quentin Tarantino, więc film na pewno będzie warty zobaczenia. No dobra, więc możemy sobie tu furę odstawić i zapisać grę. Swoją drogą też ładnie się oświetla garaż, nie? W zależności od światła, mamy też to oświetlenie trochę inne, więc jest to giga, giga fajne. Kurde, no i teraz bym chciał wziąć udział w wyścigu tym offroadowym, tym samochodem, ale może zostawmy go na jakąś specjalną okazję czy coś. A poszukajmy jakiś inny samochód offroadowy i weźmy udział w wyścigu może, co? No właśnie, to chyba nie ma znaczenia, jaki my samochód weźmiemy na ten wyścig. Myślę, że każdym będziemy w stanie wygrać raczej, bo po tych offroadach większość samochodów jest w stanie sobie pojeździć. Tutaj widzę coś ultra dziwnego, bo mamy podnośnik do samochodów, prawda? Ale to wygląda bardziej jak podnośnik do jakichś ciężarówek niż do samochodów, dlatego że zobaczcie sobie, jak się zajeżdża do takiego podnośnika, to się zajeżdża tak na wprost autem i to się składa, o, i wtedy możemy sobie tym samochodem, no możemy go podnieść, nie? Czekaj, tam mnie ktoś woła w ogóle <laughs> z tej przyczepy, ale na razie nie chcę tego robić. Zastanawiam się, czy te podpory złożyłyby się... O kurde. O kurde, o kurde! O, idealnie, będziemy mieli samochód na wyścig.
Cyk. Tutaj wszyscy są bardzo waleczni na tej wsi, nie? <laughs> No dobra. Tutaj co jest z tą kamerą w tym samochodzie? Wiecie co, ja muszę sobie ustawić kamerę, bo tutaj mamy opcję w grze, żeby kamera była niżej. Ta jest bardzo wysoka w tym samochodzie. Okej. Teraz mamy trochę niżej, ale i tak jest wysoko, beznadzieja. No dobra, bo jeszcze raz wróćmy do tego podnośnika. Chodzi mi o to, że bardzo szeroko są rozstawione te kolumny i nawet jakbyśmy złożyli te podpory, to i tak byśmy tego samo, no nie mielibyśmy jak sięgnąć, prawda? Więc może to jest do ciężarówek? Ten podnośnik? Chociaż wygląda jak do samochodów, kurde, takich zwykłych, nie? Mamy tam zwykłe opony i tak dalej. Gas station. No i przyjeżdżają tutaj. No jest tam jakaś naczepa. Dziwne, co? No nic, chodźmy wziąć udział w wyścigu i zobaczmy, jak się sytuacja ma. Czy damy radę tym samochodem coś ogarnąć? Myślę, że powinniśmy dać radę. O, przed nami jest też fajne autko. O kurde, co to jest? A, ja wiem co to jest. Rebel 4x4, ale nie zardzewiały? Kozacko wygląda. Bierę go. <laughs> Tylko te lusterka mi nie pasują. A, przetuningujmy go. Mamy trochę kasy, więc może to będzie fajna offroadówka. O! Pana tego gościa. Już przetuningowany tutaj przy Los Santos Customs możemy już takie predefiniowane furki czasami znaleźć. Z tym, że Rebel powinien być chyba delikatnie szybszy od tego. Jest taki bardziej offroadowy też, ale ten wygląda kozacko. Nawet w online mam go kupionego. Rebel ma takie twarde zawieszenie tutaj w GTA. Dobra, będzie otwarte? O! To może... Dobra, wjedźmy sobie tutaj. Okej, czad.
What's wrong with her now?
No i pancerz. Myślę, że możemy olać pancerz. Tylko ulepszmy sobie trochę osiągi. Ten samochód i tak pójdzie zaraz na złom, więc wszystko jedno, co my tutaj nawsadzamy, nie? Właśnie przydałoby się. Nie pamiętam, czy tutaj w GTA możemy kupować sobie posiadłości. Podstawowy lakier. Możemy sobie dać jakiś taki... To kompletnie nieadekwatny do stylu Trevora. Po prostu coś, co będzie pasować bardziej do tego auta. Myślę, że może na pewno nie różowy. No może coś takiego.
I tutaj jeszcze możemy wybrać perłowy, śnieżna biel, ok. Tutaj jeszcze mamy dodatkowy. Coś tam się zmienia? Chyba nie, więc nie warto. Zawieszenie możemy obniżyć, ale kto by tam obniżał? Skrzynia biegów, turbo. W ogóle cichy ten samochód się wydawał. Możemy mieć tutaj terenowe kółka. O, będą pasować nawet. Okej. Standardowe są bardzo fajne, ale myślę, że bieżnik jest zbyt agresywny. Więc dajmy sobie jakieś terenówki fajne. Duże te koła, to naprawdę w Rebelu zawsze tak odstawały na bok? Pierdziele, nieźle to wygląda. Projekty opon. Tutaj możemy sobie jeszcze, zobaczcie, wymienić. Nie, jakbyśmy chcieli. I możemy sobie dym spod opon też zmienić. Ulepszenie opon kuloodporne. Może będzie jakaś akcja. <laughs> Może się przyda. No i właściwie tyle. Mamy stuningowaną furę, wyjeżdżamy. No i tutaj w odróżnieniu od trybu online możemy sobie wyjechać manualnie z garażu i wygląda to sobie tak. Chyba nie uda się tym rebelem ogarnąć. <laughs> Nie, tylko nie mój rebel. Dopiero co go stuningowałem, policja mnie zaczęła go. <laughs> Fuck. Oh man, muszę odebrać mojego rebela z parkingu policyjnego, ale w Los Santos, dlaczego tutaj nie ma żadnego parkingu do odebrania tego samochodu? Kompletnie bez sensu, no. W każdym razie jest to Rebel Trevora, tak w ogóle, bo tak mi powiedziała gra przed chwilą, ale no, <laughs> wolałbym, żeby był gdzieś posterunek w pobliżu, żeby nie trzeba było tak daleko jechać, no nie można się teleportować w singlu. Moi drodzy, zapraszam was na kolejny odcinek. Trzymajcie się, na razie. Cześć.